Bardzo znana influencerka Monika Kociołek zaczęła dodawać Get Ready With Me po angielsku na TikToku. I ogrom hejtu, który się na nią wylał w komentarzach, jest po prostu przerażający. Bo młodzi ludzie pisali jej o tym, że źle używa gramatyki, że powinna iść na jakieś korepetycje, a co gorsze, to jeszcze wszystko do przeżycia, no ale ten akcent. Więc, moi drodzy, szybki reminder od specjalisty. Wszyscy macie polski akcent. Wszyscy. Możecie ten akcent ćwiczyć. Są oczywiście kursy, które nawet osobiście prowadziłam z redukcji akcentu polskiego. Natomiast wszyscy, wszyscy będziecie mieć swój akcent. Mniej lub bardziej twardy, ale on wciąż nie będzie brytyjski czy amerykański. Druga rzecz to, jaki akcent to jest brytyjski czy amerykański, bo najpewniej osoby, które piszą tego typu komentarze, nawet nie wiedzą, co to generalnie znaczy, bo brytyjskich akcentów mamy mnóstwo, tak samo jak amerykańskich. A co się liczy w języku angielskim, to komunikacja. A co się liczy w komunikacji, to wymowa, moi drodzy. Po to, żeby osoba, z którą rozmawiacie, was zrozumiała i wiedziała, co chcecie do niej powiedzieć. That's all. Więc przestańmy się nawzajem hejtować, bo nikt nie zhejtuje waszego angielskiego, tak jak drugi Polak, i miejmy w sobie mniej jadu. Myślę, że wtedy będzie się wszystkim żyło lepiej. Monice życzę powodzenia, bo to, co robisz, jest super i twój angielski jak najbardziej jest komunikatywny, zrozumiały. Ja jako specjalistka i osoba dwujęzyczna oglądam i rozumiem wszystko. Więc życzę wam wszystkim powodzenia w nauce i mniej jechania po sobie, bo to do niczego nie prowadzi.